Te fora w ogóle medyczne to jest kopalnia gówna, tam proszę nie wchodzić. Tam jakaś kobieta o tej gastroskopii jeszcze napisała: ja miałam to badanie, musieli mnie związać i trzymało mnie trzech pielęgniarzy. Ja sobie myślę, o kurwa. Zwykle jak kogoś zwiążesz, to nie trzeba go już jednak trzymać.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those.
Comedy Lab to stowarzyszenie komediowe z Krakowa, gdzie się zajmujemy eksperymentowaniem komediowym. Zwykle jest to wydarzenie typu open mic, czyli testowanie nowych żartów plus eksperyment. W tym tygodniu eksperymentem były prawdziwe historie. Takie rzeczy trochę nieokrzesane, prawdziwe, trochę śmieszne, wzruszające, różne tam się pojawiają. Jeżeli ktoś lubi eksperymenty i lubi komedię, to zapraszam serdecznie w każdy piątek do nas. Robimy coś co tydzień, jeżeli jesteście z Krakowa, Artefakt Cafe, setka sztuki. Jeżeli nie jesteście z Krakowa, są wakacje, można przyjechać, zobaczyć sobie, posiedzieć z innymi ludźmi, co się śmieją i lubią śmiać i tymi rozśmieszają. Zapraszamy serdecznie. A teraz co? Zobaczcie sobie, był open mic, tam testowałem sobie nowe rzeczy. Trochę tam przybombiło, trochę nie. To, co nie przybombiło, to oczywiście nie pokażę, bo to wejdzie do nowego programu. Jesień, wrzesień, październik będzie można oglądać w miastach różnych. Teraz zapraszam, można sobie zobaczyć, jak to wyglądało. Prawdziwa historia, open mic, tralala, pozdrawiam.
Przed Państwem ostatni zawodnik, dajcie mu wielkie brawa, będzie rozpierdol, Tomek Machnicki!
Super, Patryk. Fajnie, że zbudowałeś duże oczekiwania teraz, kurwa. No. Ja nie czuję, kurwa, żadnej presji. Słuchajcie, będzie rozpierdol, no co? Ale w sumie <laughs> wygląda na to, że wystarczy, że stoję. Dobry wieczór Państwu. Bardzo miło Was widzieć. Cieszę się, że jesteście i że ja jestem, bo w jakiejkolwiek innej sytuacji to raczej by nie zadziałało. Po trzydziestce to takie odkrycie do mnie dotarło, że jak sobie myślałem, jak ktoś do mnie mówił, hej, na starość zrozumiesz to czy tamto, to ja się kurwa nie spodziewałem, że to będzie tak szybko. <laughs> Ten fragment to wydaje mi się jeszcze taki jest do uratowania normalnie, można z nim coś zrobić, trochę pokombinujemy i może po restrukturyzacji ma jeszcze szansę pojawić się w programie. Teraz zobaczycie działalność typu występowo-ankietowego. Zbieram informacje i na tej podstawie chcę stworzyć żart. To jest taki trochę projekt vlogowy, żebyście mogli się przyjrzeć procesowi tworzenia takiej rzeczy. Razem zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za rok, może dwa, schodami na strych ten żart wejdzie do programu i zobaczycie go na jakimś nagranku, które miejmy nadzieję będzie miało ze sto tysięcy wyświetleń i wszyscy będziemy zadowoleni, że razem żeśmy do tego doprowadzili. Do tego żeśmy doprowadzili. Bo teraz będę ankietę przeprowadzał, to, to nie będzie jakaś bardzo intymna ankieta, po prostu będę się starał dowiedzieć, na ile was rodzice w dzieciństwie straumatyzowali. <laughs> E, czy kogoś z państwa rodzice w dzieciństwie straszyli? Czymś dziwnym, takim niestandardowym? Srebrna ręka? Ja pierdolę. Proszę pana, to nie jest straszenie, to jest wykorzystywanie seksualne. To należy zgłosić. A czym była srebrna ręka? A dziadek, no to jak... Jak dziadek, to chuj, to się nie liczy. A przepraszam, a jak pan ma na imię? Kamil. Z jakiej części Polski jesteś? O kurwa. Z Nowej Huty. Stary, to trzeba było powiedzieć, żebym uważał, zanim się do ciebie przyjebałem. Ale słuchaj, ja ci powiem szczerze. Ja też jestem z Nowej Huty. I ja naprawdę uczestniczyłem we wielu wpierdolach. Tylko niekoniecznie po tej stronie, co bym chciał. Ja się już pytam od jakiegoś czasu ludzi o to i zwykle się pojawiają jakieś takie podobne odpowiedzi, że jakiś diabeł, bobo, jakieś tam tego typu rzeczy. A... <laughs> Szpada? A szpadel, Boże, myślałem, że rodzice byli szermierzami i po prostu... <laughs> Szpadel to też dość standardowe, tylko że zwykle nim się nie straszy, tylko napierdalam. A zjebałem żart, no nieważne.
Tomek Machnicki! Tomek Machnicki, wielkie brawa. Człowiek, który tak samo kończy seks jak występy. <laughs> Zjebałem, przepraszam już. Wycieram, idę do domu na razie.
Te bombione rzeczy to co możecie zobaczyć, żeby nie było, że to tak jest kolorowo i różowo i że zawsze wszystko wchodzi i wychodzi od początku. No tak nie jest. Zobaczcie sobie, jak wyglądały prawdziwe historie, moje i nie tylko moje, bo tu się fragment pojawi innej osoby, też bardzo śmiesznej. Pozdrawiam, Michał Mącznik, super chłop, śmieszna osoba. Z Guciem jesteśmy w spacerze, Gucio szuka miejsca na kupę.
Wieczór prawdziwych historii. Ja na początku muszę zacząć od kontrowersyjnego stwierdzenia. Możecie nie uwierzyć, ale nie jestem gejem. Nie jestem gejem, ale pewnego dnia koleś ugryzł mnie w fiuta. Wszystko zaczęło się pewnego dnia po wieczorze tutaj na Comedy Labie. I Łukasz mówi, że zrobiłbym coś ciekawego, nie? Ja mówię, dobra, a masz coś na myśli? A on mówi, wiesz co, mój kumpel jest w klubie, takim gejowskim klubie i możemy do niego podbić. Jego kumpel sobie podrywa jakiegoś faceta, więc tam sobie czekamy na niego przy barze, zamówiliśmy sobie jakieś drineczki. Podchodzi do nas koleś i pyta, ej, słuchajcie, poświecicie mi latarką? I mi wtedy y, przypomniało się szkolenie moich rodziców, jak świecisz, debilu i tak dalej. Przez to zajebiście świecę latarką.
Więc mówię, no jasne, ziomek, poświecę ci latarką, nie? I zabrał mnie do darkroomu. To to jest taki pokoik półtora metra na półtora, w którym jest faktycznie bardzo ciemno. Zamknął drzwi na taki skobelek. No i wciągnął te kreski i tak widać, że, że jest taki zamulony. Ja mówię, to co, już poświeciłem ci tą latarką, to co, wychodzimy? A on mówi, a może zrobiłbym ci lodzika? Nie, wiesz co, dzięki, to jest bardzo uprzejme, ale nie, to jest... jest ja, ja jestem y, y, hetero, nie? Y, a on mówi, nie, no może jednak. I zjechał, zje, zjechał y, na dół. Dwie y, y, myśli, takie, w co ja się wpierdoliłem, nie? A druga myśl, ale mówię mu, y, wiesz co, ja, ja mam dziewczynę, nie? A on mówi, ale co z tego, ja mam żonę. I mnie jeb, ugryzł w... I to tyle ode mnie, dzięki. <laughs>
Michał Mącznik. Już wiemy, gdzie ma włącznik. Przygotujcie się na kolejny rozpierdol, bo przed wami Tomek Machnicki.
Patryk, czy ty mnie możesz zacząć zapowiadać w jakiś kurwa normalny <laughs> sposób? Dobry wieczór, cześć. O, <laughs> widzę, że pani reaguje już na mój ryj po prostu. <laughs> Bardzo fajnie. No, ja też mam historię z klubu gejowskiego. E, jakiś łysy chłop mi powiedział, że nie jest gejem <laughs> normalnie. No to normalnie go ugryzłem, kurwa. Super. No ja inną jednak historię <laughs> mam, ale muszę wam, państwu powiedzieć taką jedną rzecz o sobie, zanim zacznę historię. Ja jestem taką osobą, żebyście wiedzieli, że ja dostaję notyfikacje z tej aplikacji Znany Lekarz często. Tam mi przychodzi, o, najlepsi lekarze w twojej okolicy czekają na ciebie w aplikacji Znany Lekarz. Ja sobie myślę, ja kurwa dostaję normalnie gorące mamuśki dla hipochondryków. <laughs> O, pan Janusz czeka na twoją kolonoskopię. <laughs> I właśnie wam opowiem, jak miałem zapalenie żołądka. <laughs> To jest wspaniała rzecz. Jak ktoś nie wie, to, to nie jest tak, że jak cię boli brzuch od miesiąca, to idziesz do lekarza, robisz a i on mówi, o tak, to jest zapalenie żołądka. Nie. Jak cię boli brzuch od miesiąca, to lekarz zajrzeć musi dużo głębiej. Od jednej albo od drugiej strony. I to jest odwieczny dylemat, się okazuje. Ja na jednym forum w internecie czytałem taką dyskusję, co jest lepsze, gastroskopia czy kolonoskopia?
I kurwa się okazuje, że to jest jak być albo nie być. Lepiej do buzi czy w dupę. Ja wam powiem, ja z dwojga złego to wolałbym raczej w dupę. Z tego względu, że po prostu jak ktoś już wejdzie, no to przynajmniej się ubabra w gównie. <laughs> I tam na tym forum się kłócili, nie? Tam jakiś chłop pisze, o jasne, że lepsza jest y, kolonoskopia, tam masz pakiet atrakcji, trzy dni głodówki, czopki przeczyszczające, lewatywę. A jakaś pani nie zrozumiała tego żartu i mu pisze, o ty durniu, homoseksualiści nie robią głodówki dla przyjemności. Czemu to akurat panią najbardziej zabolało? Głodówki nie robią, ale czopkami i lewatywą to się kurwa zadowalają codziennie. Ktoś tam jeszcze pisze, gastroskopia jest jak odwrotne robienie loda, ponieważ tam się na połyku kończy, a seks oralny się na połknięciu zaczyna. W jednym przypadku zostaje w ustach chwilowy niesmak, a w drugim półtora centymetrowa rura w przełyku na siedem minut. Ja to tak sobie pomyślałem, że jakby się dało wrzody diagnozować seksem oralnym, to bym kurwa nie szedł na gastroskopię. A opowiadałem tą historię kiedyś w Kielcach i chłop z publiczności do mnie drze japę, mówi: a skąd kurwa wiesz, że niesmak? Ja, że jestem osobą asertywną, no to już w głowie miałem riposty. O, bo tak mi powiedziała twoja matka. Bo nie wyplułeś przed występem bez powodu. A tak naprawdę to się tak napiąłem, krzyczę do niego: z autopsji! Ale lekarz faktycznie mi zapisał tą gastroskopię i musicie wiedzieć, że, że te fora w ogóle medyczne to jest kopalnia gówna, tam proszę nie wchodzić. Tam jakaś kobieta o tej gastroskopii jeszcze napisała: ja miałam to badanie, musieli mnie związać i trzymało mnie trzech pielęgniarzy. Ja sobie myślę, o kurwa. Zwykle jak kogoś zwiążesz, to nie trzeba go już jednak trzymać. No i, i jeszcze żebyście wiedzieli, można za dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych wziąć coś takiego, co się nazywa gastroskopia bezstresowa. Wtedy normalnie rurka jest cieńsza o pół centymetra. I ja sobie tak myślę, pół centymetra? Co to jest?
No później y, tak tęskniłem za tym pół centymetra, że z tęsknoty to normalnie się zeżygałem, zesrałem. A ta pielęgniarka po wszystkim do mnie mówi, ależ był pan dzielny! No jeszcze szkoda, że mi kurwa nie dała lizaka. To już by był szczyt. A później jakby dostałem jakieś antybiotyki, no nie? I ten lekarz mi mówi, że mam to zapalenie żołądka, dał mi te antybiotyki i mówi, no to za miesiąc się pan zgłosi na kontrolną gastroskopię. I sobie tak myślę, jaką kontrolną gastroskopię? To nie wiem, tak jakby po rekonstrukcji odbytu mnie mieli kontrolnie wyruchać. <laughs> Zmieniam lekarza. A później sobie jeszcze o nim szukałem opinii na tym znany lekarz kropka p l i jakiś y, dzielny pacjent inny mu napisał: wspaniały lekarz, czułem się u niego jak u Pana Boga za piecem. <laughs> Ja pierdolę, co, o co w ogóle chodzi? I, i to, to powiedzenie w ogóle nie ma sensu. Po, po co Panu Bogu kurwa piec? No, ja naprawdę mam nadzieję, że to nie ma żadnego związku z Żydami. Dziękuję bardzo, to wszystko ode mnie. Dziękuję.
Tomek Machnicki, wielkie brawa!
Ja też mam prawdziwą historię. Wiesz, jak się nazywa bajka o ludziach, co nie mają szacunku do odzieży? Kopciuszek. Hehehe.